Wiadomo, że od przynajmniej 2 lat to największą rozrywką w Starogardzie jest klub koszykówki Polpharma. Tutaj jak gdyby miasto ma no, poukładaną sytuację takiej z udziałowcem, ale też chciałem się panu zapytać o wizję, przyszłość udziału miasta w tym klubie sportowym, jak również no, Starogard zawsze słynął z piłki nożnej. Tak, i tutaj właściwie też od ubiegłego roku, tak, ta drużyna piłkarska troszkę jak Feniks z popiołów powstaje, pnie się od 2 lat, pnie się do góry.
2 lat. Dwóch.
No i za chwilę też wydaje się, że będzie jednak jakiś tam udział miasta no, konieczny, bo jednak no, im wyżej, tak, to są jednak i większe problemy, i większe oczekiwania, nie tylko mieszkańców, też zawodników. Jak panowie patrzą na te kwestie związane ze sportem?
Jeżeli chodzi o sport i o te dyscypliny może wiodące przede wszystkim, bo to wiodącą dzisiaj jest z pewnością koszykówka, która najwięcej widzów, najwięcej tych, którzy interesują się sportem, zwłaszcza koszykówką, przyciąga i oby naszą wizytówką jak najdłużej była koszykówka, bo i to wypełnia regularnie naszą halę maksymalnie, bo to rzeczywiście są wspaniałe widowiska i wspaniała publiczność, wspaniali kibice. Ale jeżeli chodzi o piłkę nożną, która ma przebogate tutaj tradycje, przykładem tego może być Kazimierz Deyna, który jest ikoną tego naszego sportu tu kociewskiego, starogardzkiego i bogate tradycje drużynowe. Wtedy, kiedy byłem prezesem klubu sportowego Wieżyca w 1983 roku, właśnie juniorzy nasi zdobyli tytuł wicemistrzów Polski. To jest drużynowe największe osiągnięcie i sukces w tejże dyscyplinie sportu. Przez wiele lat parałem się także tym, że byłem prezesem tego klubu i piłkarze grali wielokrotnie właśnie w trzeciej lidze, co także przyciągało szerokie rzesze kibiców. Ale chcę powiedzieć, że po tych tłuściejszych latach przyszły i chudsze lata w piłce nożnej i cieszę się, że już jako prezydent namówiłem w zasadzie dwóch biznesmenów do tego, aby tą piłkę nożną zechcieli pociągnąć, żeby także stworzyli warunki ku temu, aby ona mogła się rozwijać. My jako miasto, z budżetu miasta, na te dyscypliny wiodące, więc koszykówkę i piłkę nożną, ale na młodzieżowe zespoły, na szkolenie młodzieży, zresztą tak jak w innych dyscyplinach sportu także. I ja bardzo się cieszę, że w ślad za tymi awansami kolejnymi w piłce nożnej równolegle powstaje wspaniała baza, stadion, który za rok, rozpoczęty w tym roku, Modernizacja i remont, za także środki unijne, mogła w przyszłym roku służyć dobrze właśnie nie tylko samej piłce nożnej i temu szerokiemu środowisku, ale również tym, którzy żywotnie interesują się nadal rozwojem tej dyscypliny sportu. Ale mamy przecież w naszym sporcie również w tych takich może niszowych dyscyplinach, ale też mistrzów świata mamy bardzo dobre wyniki. Ja jestem przekonany, że i odrodzi się nam także lekkoatletyka w sytuacji, kiedy już nie będzie bieżni z żużlowej, a będzie z sztuczną nawierzchnią, gdzie będą warunki wspaniałe na tym stadionie za rok dla uprawiania tejże dyscypliny sportowej, a jest wielu szkoleniowców, jest wiele osób, które były zawodnikami w różnych dyscyplinach lekkoatletycznych, że będą mogli właśnie tę dyscyplinę królową sportu uprawiać właśnie u nas w Starogardzie. I tutaj widzę dużą przyszłość właśnie przed i lekkoatletyką także.
No, pan prezydent wspomniał tutaj o sukcesach zarówno KP Starogard, jak i Polfarmy. I to dobrze, że miasto wspiera te dwa kluby. Aczkolwiek no, mam jedną tutaj uwagę, zresztą po debacie dzisiejszej w Pomorskiej Wyższej Szkole, gdzie przedstawiono nam ankietę, gdzie okazało się, że około tylko 10% młodzieży tej ponadgimnazjalnej chce uprawiać sport. Bardziej woli spędzać czas w pubie czy na spotkaniach. Jakby same te liczby już świadczą o tym, że nie do końca z tym sportem w Starogardzie jest dobrze. Sportem wśród młodzieży. Bo kierunek jest dobrze wytyczony, to co pan prezydent powiedział, że młodzi powinni uprawiać ten sport. Ja jestem zwolennikiem, żeby budować właśnie taką drużynę i mi się bardzo podoba właśnie klub piłkarski Starogard, że to nie jest klub, który się kupuje, tak jak kiedyś tam Pogoń Szczecin przywiozła z Brazylii cały czarny zespół i mówiła, że ma po prostu zespół pierwszoligowy.
Brazylijczyków.
Nie. Ja jestem zdania, że trzeba budować, postawić przede wszystkim na młodzież, bo to jest bardzo ważne, żeby tę młodzież aktywizować. Sport kształtuje charaktery, niezależnie od tego, czy to jest piłka nożna, karate czy szachy.
Jasne.
Trzeba być zawsze sumiennym, wytrwałym i to dużo daje pozytywnego w wychowaniu młodzieży, a jest coraz gorzej z tym wychowaniem młodzieży, ponieważ czynniki zewnętrzne, właśnie ten internet, który jest dla nas zbawieniem, czasami okazuje się, że jest też tą rzeczą, która sprowadza młodzież na manowce. Nie? Także bardzo istotne jest to, żeby postawić na sport wśród młodzieży, no a miasto musi oczywiście te kluby, te sukcesy, które są, po prostu wspierać, otaczać opieką, szukać inwestorów strategicznych, takich sponsorów strategicznych, może tak nazwijmy w sumie, ale to w sumie to to samo, nie? I Promować młodych ludzi poprzez stypendia, zachęcać i wskazywać dobre wzorce, przypominać o Dejnie, Grubie i innych tutaj znanych sportowcach ze Starogardu Gdańskiego.
Panie Gabrielu, dla Pana serce bliżej piłki nożnej, no bo ten zespół w tej nowej odsłonie to gdzieś tam uczestniczył Pan bezpośrednio w tworzeniu tego zespołu.
No jasne, no ja nie będę oszukiwał. Wszyscy, którzy się sportem w Starogardzie interesują, to, a piłką nożną w szczególności, no to mnie znają. No, w tym sensie, że ja chyba w drugiej klasie podstawówki się na Włókniarzu znalazłem jeszcze w Wieżycy Świętej Pamięci i moje serce było zawsze biało-niebieskie i takie pozostanie do końca życia. Niestety dzisiaj nie mamy już Wieżycy, ale mamy KP Starogard, której nie tylko pomagałem zakładać, ja mogę powiedzieć, zdradzić taką <laughs> ciekawostkę, że w obu wypadkach, i czy to przy trenerze Ciechanowskim, czy przy trenerze Wolercie, to ja byłem tą osobą, która przez zarząd została upoważniona do prowadzenia rozmów, żeby ich zatrudnić. I to ja z nimi negocjowałem, że tak powiem, przystąpienie do pracy trenerskiej w tym klubie. Powiem więcej, sam przez jakiś czas krótki trenowałem i nie pamiętam, czy to nie było jedno z wyższych zwycięstw, żeśmy z jedną z ekip tutaj 13-1 wygrali. Więc gdybym ja zaczął tutaj opowiadać o tym, że piłka nożna jest <laughs> dla mnie sportem numer 2 albo 3 albo 4, byłbym nieuczciwy, bo jest sportem numer 1 i o tym wie wielu ludzi i wielu chłopaków, którzy grają, od trenera z rocznika 93-94, czyli naszych tych eksportowych drużyn makroregionu, od trenera Galuba, od trenera Krzysztofa Lorenza, od trenera Wąsika, od trenera Siory, no to wszyscy tworzymy piłkarską rodzinę w Starogardzie. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Dzisiaj sport jest najlepszym nośnikiem promocji spośród wszystkich dostępnych takim samorządom jak nasz. I mamy wielki handicap, powiedziałbym, w związku z tym, że mamy tak możnego sponsora, który chce sponsorować koszykówkę na najwyższym poziomie w Starogardzie i sport oprócz tego, że jest promocją znakomitą, to jest również świetną rozrywką. Dzisiaj sport to jest przemysł, to jest rozrywka, to jest promocja. Nie przez przypadek wielkie firmy chcą znaleźć, umieścić swoje logo na koszulkach wielkich sportowców. Nie przez przypadek w Starogardzie hala co 2 tygodnie jest wypełniona po brzegi, bo to jest jedna z najważniejszych, nie powiem otwarcie, to jest najważniejsze wydarzenie w naszym mieście. Rozrywkowe, sportowe, na wielu, społeczne. W żadnym innym miejscu w Starogardzie z taką regularnością 2,5 tysiąca mieszkańców się nie spotyka. To też powoduje, że my jesteśmy traktowani jako stolica, bo dojeżdżają do nas ludzie z zewnątrz i oni tutaj właśnie w Starogardzie, a mi bardzo za tym zależy, żebyśmy my byli w ten sposób przez sąsiadów postrzegani jako stolica, jako centrum, jako miejsce, które daje impuls, jako miejsce pełne energii i sport jest znakomitym miejscem, żeby te swoje aspiracje ujawniać. Ja sam jestem po rozmowach, jeszcze w wakacje rozmawiałem z przedstawicielami zakładów farmaceutycznych Polpharma i ja obiecuję, że my jako miasto, ale jako udziałowiec, ale też wobec zobowiązania takiego właśnie, jak rozumiem, wobec mieszkańców, w bliskiej, pełnej współpracy z sponsorem tytularnym zrobimy wszystko, żeby najwyższy poziom koszykówki nie zniknął w Starogardzie, nie zniknął z mapy sportowej Polski. I to jest ten sport kwalifikowany i tutaj o KP ja nie będę mówił, bo wszyscy będą i tak mnie podejrzewali, że ja będę im pomagał. Pewnie, jasne, oczywiście. Numerem 1 jest Polpharma dzisiaj ze względów strategicznych dla miasta, numerem 2 jest KP, ale jest jeszcze sport masowy, powszechny. Trzeba zrobić więcej, żeby ludzie, którzy zaczynają mieć świadomość tego, że trzeba żyć sportowo, że trzeba żyć w ruchu, że trzeba żyć zdrowo, mieli miejsce, gdzie mogą spacerować z kijkami, mieli miejsce, gdzie mogą jeździć na rowerach.